Może te błędy nawet na zagrywce też troszeczkę wprowadziły nerwowości, ale był już powrót do gry. A Włosi cały czas jeszcze wcale nie stabilizują swojej gry na jakimś perfekcyjnym też poziomie. No poczekajmy. Ważny, ważny set, bo ten mecz można naprawdę wygrać na 3-0.
Świetna zagrywka Mariusza Wlazłego, bardzo potrzebna w tym trudnym momencie.
No było szykowanie. Wcześniej zawodnicy poprzedzający Mariusza, to co mówiliśmy, poszli z zagrywką stacjonarną. Banalną wydaje się, dość prostą, a mimo tego, gdy piłka była w grze, to Skra zdobywała również punkty.
Mariusz Wlazły po prostej, no nie ma asa serwisowego, jednoznacznie pokazują sędziowie. Zobaczmy.
No na długości ta piłka wydaje się, że była za długa, bo gdyby była...
Out. O, widzimy teraz
Tak, jest za długa, bo jest tuż za linią.
Jan Sztokr. Jest bardzo dobre przyjęcie. Bartosz Kurek. No, zdążył Sztokr. To nie była na pewno łatwa piłka do obrony. Jeszcze raz Kurek po bloku. Tak jest.
Jest pokazana, bo troszkę zadrzałem faktycznie.
No, przyznał się Raphael.
Ale to nie jest proste do oceny, bo faktycznie piłka przechodzi tak szybko, że nie widać żadnego rykoszetu. Spójrzmy. No teraz widać, jak wyginają się dłonie skrzydłowego Raphaela.
Bartosz Kurek zmieniony przez Stefana Antigę. 21-20 prowadzenie Trentino.
Della Lunga zmienia Juantorenę po stronie Włochów. No Stefan Antiga ewidentnie zadaniowa zmiana, ale bardzo ważna. On na pewno ma jakieś zadanie utrudnienia zagrywką maksymalnie, jeśli się da. No, Kaziyski teraz przejął całe boisko, można powiedzieć.
Sięgnął, tak jest. Ale jest blokowany. Dobra asekuracja libero włoskiej drużyny. Przestrzelił Kaziyski w takim momencie. 21-21, a więc as włoskiej drużyny też się pomylił.
No spójrzmy, zostawili mu prostą wyraźnie. Mariusz Wlazły nie był blisko linii, ciężko byłoby to obronić.
Antiga.
Powtórka w Kazińskiego i ponownie do niego piłka.
No jeszcze. No i teraz już nie ma żadnych wątpliwości.
No tak, tutaj <laughs> prostej reakcji nie ma. Trzeba byłoby ściągać Falaskę i wstawiać, no tak naprawdę to nie wiem kogo. Może Karola Kłosa na raz, żeby tam zablokował.
No, wraca Junatorena i wejdzie na boisko z numerem 11 Walentin Sokołow.
No zobaczymy, może Falasca się pokusi o taką zmianę na bloku, strefę, gdzie wykonuje blok i to może zaskoczy. No ale teraz Kaziyski poszedł już do drugiej linii.
Michał Winiarski, świetnie ruszony teraz ten blok. Bardzo dobra akcja Bełchatowian.
Tak, piłka blisko siatki, ale no Michał Winiarski lubi takie piłki. Gdzieś tą piłkę w ostatniej chwili kieruje w tą przestrzeń przez blok. No i Woicki, mocno wyściskany przez Daniela Plińskiego, może na szczęście.
O, Paweł już miał takie mecze, kiedy zagrywką rozstrzygał.
Tak.
Zobaczymy, 22-22.
Dobrze, dobrze, trudna zagrywka, bardzo tak nieczysto przyjęta.
Juantorena zdąży, Mariusz Wlazły. Stefan Antiga może spróbować, Winiarski.
I spróbował.
Przebił na drugą stronę, gramy dalej. Juantorena. Jeszcze nie koniec tej akcji.
Jest, jest.
Michał Winiarski fantastycznie, ależ kapitalnie to zrobił. Przejmujący Skry Bełchatów. Jakże ważny punkt, 23-22. Patrzmy raz jeszcze, to jest profesorskie zagranie.
<laughs> Choć Raphael zrobił wszystko, żeby uniknąć tej obcierki.
Po głowie.
No tak, nie zdążył. Nakrył piłkę Winiarski, ale tak, oddajmy tu wszystkim zawodnikom. Przede wszystkim bardzo dobry pasywny blok. Potem kapitalne te dociągnięcie, bardzo ryzykowne Antigi do siatki, gdzie Winiarski jednak agresywnie wykonał swoją akcję i Włosi nie pozbierali się z mocną akcją ofensywną.
Antiga.
A troszkę drży ręka na lewym ataku i Kaziyskiemu, i Juantorenie. No teraz ciekawe, jakie są dyspozycje. Przede wszystkim teraz to jest na pewno analiza tego, co może wykonać Trentino, jaką strefą wykonają atak.
No, zobaczmy w ogóle, gdzie jest teraz Raphael. Pod siatką.
Raphael jest pod siatką, jest Juantorena i Sala.
No, nie jest to wygodne ustawienie. Popatrzmy, dobra zagrywka, będzie piłka przechodząca. Nie zdecydował się Marcin Możdżonek, ale teraz Michał Winiarski, Sztokr broni, on będzie atakował w taśmę.
Aj, aj, aj.
Jest 24-22. Skra o krok od zwycięstwa nad Trentino Volley. Piłka meczowa dla Bełchatowian.
Dobra, dobra zagrywka, bym powiedział kapitalna w tym momencie Woickiego. A Kaziyski bardzo niepewny.
Paweł Woicki po taśmie, Juantorena dograł. Jan Sztokr jest zablokowany! PGE Skra Bełchatów w kapitalnym stylu wygrywa z Trentino Volley 3-2, 25-22. Ta trzecia partia wygrana. Całe 3 punkty zapisują Bełchatowianie na swoim koncie. Poprzednio wygrali z rumuńskim zespołem Zalał, a więc są liderami na pewno grupy D. Ale to na razie odłóżmy. Cieszy styl, w jakim zwycięża Skra Bełchatów.
Tak, bardzo.